Witam w programie. Przywitajmy oklaskami naszego gospodarza. Przed Państwem Buzz.
Dziękuję, wasza Grzegorzowatość! Ja być Buzz, wy być publiczność, to być quiz!
Jeśli chcesz dołączyć, naciśnij przycisk. Jeśli Buzz jest dla ciebie nowym doświadczeniem, musisz stworzyć. Jeśli masz już swój profil, to tutaj powinien być on wyświetlony. Natomiast jeśli musisz stworzyć nowy, wciśnij zielony przycisk, żeby wrócić do poprzedniego. Jeśli chcecie, możecie wprowadzić. Wszystko gotowe. Możemy zacząć grę.
Czas wypłoszyć z zakamarków pokoju moją dzisiejszą zwierzynę. Spójrzmy, na kogo dziś będziemy polowali. Wojtek. Trochę czasu minęło od twojej ostatniej wizyty, ale sile przyciągania tego programu nie można się oprzeć. Darek. Grała w tę grę dłużej niż ja, co może zdawać się trochę dziwne. Oczko. Chcę zapomnieć o ostatniej porażce i zagrać jak z nut. Wszyscy już jesteśmy! Rozpocznijmy quiz! Co ci się najbardziej podoba? Hm? Wybieraj! Rzeczy znane z telewizora! Wspaniale! Odpowiadaj prawidłowo, aby wrota zwycięstwa stanęły przed tobą otworem. Czas na grę na punkty!
Jeśli znasz prawidłową odpowiedź, wybierz ją przy użyciu kolorowych przycisków. To jak? Zaczynamy? Może od pytania numer 1, ha?
Jak nazywa się aktorka, która gra bohaterkę walczącą w tym klipie z samochodem?
Wojtek, jesteś ślamazarniejszy niż kulawy żółw. Tak się gra!
Jak nazywała się paczka, na czele której stoi ten pan?
Szybko, poprawnie, bazowo! Kocham was, ludzie!
Przed wystąpieniem we własnym show ta postać pojawiła się w serialu pod tytułem
Trzy poprawne odpowiedzi z rzędu! Jesteście na fali!
Kto wciela się w postać Dawsona w serialu Jezioro Marzeń?
Ojejku, chcieliście dobrze, a wyszło jak zwykle.
Która z wymienionych to jego moc w serialu Herosi?
Jeden z uczestników ma inne zdanie. Zobaczmy, kto ma rację. Oczko. Jak tam życie w Błądzinach?
Jak nazywa się grana przez nią postać w doskonale wszystkim znanym serialu gangsterskim?
Dobra, widzę, że wszyscy są tutaj zgodni. Napięcie narasta! Kto wybije się ze stawki?
Kto wciela się w rolę Claire Fisher w serialu Sześć stóp pod ziemią?
Zła odpowiedź u wszystkich! Jesteście zwyczajnie do bani.
W którym fascynującym serialu wcielił się on w postać Tony'ego Almeidy?
Zaufajcie mi, zła odpowiedź nawet w tym programie jest nadal zła. Zasmakowaliśmy już pierwszej rundy. Sprawdźmy, kto grał słodko, a kto łyknął łyżkę dziegciu. Ci tutaj podziwiają prowadzących. Pat na topie! Czas rozpocząć rozdanie z dołu talii. Dalej, komandorze Ostatkin, wybierz kolejną kategorię. Klasyka małego ekranu. Ktoś ma ochotę na deser? Szef kuchni poleca tort. Tort oraz jeszcze więcej tortu. Jedziemy z bitwą na torty. Odpowiadajcie przy użyciu kolorowych przycisków. Tylko najszybsza osoba przejmuje kontrolę nad tortem.
Który duet rozprawia się z plagą zwierzaków w filmie Klątwa Królika?
Wciśnij przycisk pas. Podwieczorek! Pamiętajcie, że torty to wasze życie. Jedno życie, a każdy z was dostaje tylko dwa.
W którym kraju rozgrywa się akcja filmu Mulan z 1998 roku?
Czy szykuje nam się jakaś tortowa zemsta? Uwaga! Ostatnie miejsce na celowniku? Jestem zdegustowany.
Jeśli Rick Moranis to Barney Rubble, to kto jest Fredem Flintstonem?
Darek, torcik znowu w twoich rękach. Smacznego! Cóż, to chyba było sprawiedliwe zagranie.
Która podwodna postać wystąpiła we własnym filmie w 2005 roku?
Sytuacja jest jasna. Ktokolwiek przytuli tort do piersi... Tort! Jeden z uczestników może już spokojnie wbić się w ciepłe papucie i podziwiać rywalizację pozostałej dwójki.
Który zawód wykonuje Dick Van Dyke w Mary Poppins?
O mój Bobrze! Tu jest odpowiedź, warto, żebyście wiedzieli.
Gdzie Sam znajduje Annie pod koniec filmu Bezsenność w Seattle?
Kiedy ja tylko chciałem dostać poprawną odpowiedź, a wyglądać ona powinna tak.
W którym filmie Scarlett Johansson opiekuje się dziećmi?
Nikt nie ogarnia tego tematu?
W którym filmie pojawia się bohater zwany Inigo Montoya?
Dobra, rzućmy okiem na poprawną odpowiedź. Nie, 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 nie dlatego, że na to zasłużyliście.
Która substancja sprawia, że Gizmo z Gremlinów zaczyna się rozmnażać?
Wojtek. Komu się teraz dostanie? Czas torto apokalipsy. Wojtek. To cały ty. Już bez żyć, ojej. Ups, na koniec rundy mamy nielichą niespodziankę. Hara tortiri, sayonara! Dochodzimy do końca rundy. Zobaczmy, kto jest na czele. Eksplorujący niziny punktowej pustyni. Drugi! Król quizu pierwszy. Oczko. Nie jesteś naszym najlepszym pytanio odpowiadaczem, więc może sprawdzisz się w roli tematowybieracza. Aha, dobry wybór.
Tym razem czas goni was, a wy gonicie za nagrodami. Zagrajmy w Zatrzymaj zegar! Dobra, mili państwo, szybka odpowiedź oznacza więcej punktów.
Kot w.
Wojtek, to była twoja 20. poprawna odpowiedź. Dobra robota!
Józef i cudowny płaszcz snów w.
W porządku, sprawdźmy, czy którekolwiek z was do czegoś się nadaje. Darek, tyle godzin spędzonych na grze, tyle wciskania przycisków i wciąż ostatnie miejsce.
Jan Maria.
Darek, jest nieźle, ale musisz wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności, jeśli pragniesz utrzymać miano niekwestionowanego boga teleturniejów.
Kopiec.
Oczko. Ze szczytu na sam dół. Niżej upaść nie mogłaś.
Kung Fu.
Ludzie, włóżcie te palce do lodu! O, widzę, że nie mam do czynienia z amatorami.
Edgar Allan.
Sprawdźmy, czy ktoś z was ma rację. Darek, sadowisz się w fotelu lidera. Czyżby szykowało się twoje kolejne zwycięstwo?
Widziałam orła.
Istne starcie bazerów! Jeśli można, pozwolę sobie na jeszcze jedno pytanie.
Francis Ford.
Dobra robota! Dwie poprawne odpowiedzi z rzędu!
Dobrnęliśmy do końca rundy i chcę zobaczyć, kto rządzi na tej dzielni. Obstawiacze tyłów! Drugi! Na czele kroczy sam lider Darek. Oczko. Widzę, że w tej grze to ty zazwyczaj masz wiatr i piasek w oczach, więc możesz sobie wybrać kategorię następnej rundy. No, brzmi całkiem nieźle. Czas przeanalizować teorię Wielkiego Wybuchu. Dajcie się rozerwać! To jest runda! Podaj bombę! Wojtek, pierwsza bomba ląduje w twoich rękach. Odpowiedz poprawnie, aby się jej pozbyć.
Kto umarł na koncercie Davida Bowie w Hammersmith Apollo w 1907?
Zła odpowiedź.
Jay-Z rozpoczął swój...
Nie!
Który z tych...
Oto empiryczny dowód na to, że nieprzekazanie bomby musi się skończyć osmaleniem buźki. Nadchodzi kolejna bombka!
Który z tajemniczych wykonawców?
Nie ociągać się!
Jak była za...
O, ho, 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 robi się gorąco!
Gdzie w 1967 roku odbył się...
No nie.
Jak nazywa się letni festiwal odbywający się w Suffolk?
O Mario, ale peszek!
Kto w 2005 roku występował na scenie?
Bum! Tak się dzieje, jak ktoś nie potrafi odpowiadać poprawnie. Ląd się pali! Zaczynamy!
Kto dał występ podczas...
Nie!
Kto grał na...
Że co?
Który bydgoski klub był...
Ludzie, ludzie, toż to najprawdziwsza jatka! Dwie bomby przeciwko jednemu graczowi? Wow, nieszczęśnik. Ludzie, słuchajcie! Ta runda już nigdy nie wróci! Zobaczmy, jak się ma nasza kochana klasyfikacja! Trenujący skoki o tyczce bez tyczki. Drugi! Na miejscu pierwszym Wojtek. Kto chce wybierać tym razem? Wydaje mi się, że ten przywilej powinien dostać nasz najsłabszy gracz.
No, gotowi? Start! Czas, abyście poczuli rozkoszny urok bandyterki. Odłóżcie zasady moralne na bok i zagrajcie w łowcę punktów! Wciskajcie kolorowe przyciski, które przypisane są do odpowiedzi. Tylko najszybszy gracz będzie mógł kogoś bezkarnie okraść.
Akcja którego serialu nie toczy się w Nowym Jorku?
Kradnij przy użyciu... Kradzież jest czymś niezwykle pociągającym, zwłaszcza kiedy punkty nie są tobie tak potrzebne.
Która część Londynu pojawia się w filmie z Julią Roberts i Hugh Grantem?
Dwie kradzieże z rzędu! Hehehe, <laughs> zrobiony w kancik.
Z którego kraju pochodzi szampan?
Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie. Poprawne odpowiedzi istnieją na świecie.
W którym mieście zastrzelony został John F. Kennedy?
A to ci niespodzianka. Ktoś odważył się podskoczyć liderowi. Bardzo słusznie.
W którym mieście znajduje się sławne więzienie Alcatraz?
Darek. Znów kontr... Darek. Ta kradzież daje ci prowadzenie.
Gdzie miały miejsce zimowe Igrzyska Olimpijskie w 1994 roku?
A właśnie, że wbrew pozorom poprawna odpowiedź na to pytanie istnieje.
Która zatoka jest znana z konfliktu Kuby i USA w latach 60. XX wieku?
Oto nasz mistrz cechu złodziei! Cóż, ja tam nikomu bym nie pozwolił ujść z czymś takim na sucho.
Gdzie odbył się finał Ligi Mistrzów UEFA w 2008 roku, który wygrał Manchester United?
Pozwólcie, że was sobie przedstawię. Uczestnicy, poprawna odpowiedź! Przedostatnia runda dobiega końca. Czas sprawdzić, kto stoi na czele. Oto wyłożeni na glebie. Drugi! Skacze po punktowych szczytach jak górska kozica. Darek. Linia mety już blisko. Tylko jedno z was dobiegnie do samego końca. Pora zagrać w końcowe odliczanie. Punkty szmunkty. Przede wszystkim liczy się czas. Im więcej punktów zdobyliście, tym więcej sekund wam wpadnie. Pamiętajcie, żeby nie ociągać się z odpowiedziami. Czas płynie tutaj nieubłaganie! Ludziska, przygotujcie się na pierwsze pytanie.
Czyją matką jest Krystyna Loska?
Zła odpowiedź to krok w dół. Krok do kroku i będzie można przyglądać się grze z boku.
Który były aktor został w 1981 roku prezydentem USA?
Pierwsza osoba, która odpowie poprawnie, otrzymuje dodatkowych kilka sekund, oddalając tym samym widmo eliminacji.
Która rock'n'rollowa legenda robiła show, nosząc okulary?
Pożegnania nadszedł czas. Pogódź się z tym, że nikt cię tu nie chce.
Kto wciela się w postać Wąskiego w komedii Killer?
Oczko. Odpowiedz źle na kolejne pytanie, a będzie z tobą krucho.
W którym z disneyowskich filmów chłopiec o imieniu Mowgli zostaje przygarnięty i wychowany przez wilki?
Zaczyna robić się nudno! Od teraz macie mniej czasu na odpowiedzi, więc radzę się śpieszyć.
Kto bił pianę w piosence Splish Splash?
Upadek na samo dno daje kiepską perspektywę na życie.
Z którym zmysłem pan Magoo miał problemy?
Oczko. Zła odpowiedź. Twój kres nadciąga.
Czyją tożsamość kradnie złowieszczy, utalentowany pan Ripley?
Oczko. Hasta la vista.
Który z szaleńców rock'n'rolla rozrywał publiczność pod przydomkiem The Killer?
Wojtek. Wciąż się jakoś trzyma. Wyrazy uznania.
W którym serialu Alan Alda gra kapitana Pierce'a, Sokole Oko?
Dobra, widzę, że jest wam za dobrze. Ciekawe, jak poradzicie sobie, kiedy przytnę wam trochę sekund.
Który z wysokooktanowych filmów z Willem Ferrellem opowiada o wyścigach NASCAR?
Wojtek. To nie była poprawna odpowiedź, a twoja dalsza kariera w tym programie wygląda blado jak skóra piekarza.
Co było na okładce albumu Brothers in Arms zespołu Dire Straits?
Pojedynek dobiegł końca! Wyeliminowany gracz zdobywa drugie miejsce!
Panie i panowie, mamy zwycięzcę! Buzz, zdradź nam, jaką nagrodę przygotowaliśmy dla dzisiejszego mistrza.
Pora oblać twój wspaniały sukces! Odrobina bąbelków jeszcze nikomu nie zaszkodziła! Bezalkoholowa oczywiście. Ostatnio mieliśmy tu coś na rozgrzewkę. Było gorąco. No dalej. Haha, co jest? Przecież często je otwieram. No. No. Ha, ha, hu. Hej! Pomocy! Pomocy! Wypuśćcie mnie!